Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Czytam, bo lubię i zapraszam na nowy film o starych książkach. Dzisiejszy film zatytułowany jest Książki nie pierwszej świeżości, a to dlatego, że będę mówiła o takich pozycjach, które wyjęłam z półek. Ostatnio robiłam dość duży przegląd swoich regałów i powyciągałam sobie książki, które mam ochotę przeczytać. I zaczęłam już niektóre z nich czytać, dlatego też mam przygotowaną kupkę pięciu książek do omówienia. I tak jak powiedziałam, są to książki raczej stare. Nowości wydawniczych dzisiaj u mnie nie będzie. Ale jeżeli poczuliście się rozczarowani, że nie będzie nowości, to chciałabym Was zaprosić na końcówkę filmu, gdzie doklejone będą moje różne pomyłki z filmów z zeszłego roku. Także coś do śmiechu i dla rozrywki. A teraz zaczynam już mówić o książkach. Pierwsza z nich to króciutka powieść Carla-Henninga Wijkmarka Nadchodzi noc. I jest to książka, która opowiada o mężczyźnie leżącym w szpitalu na ostatnim etapie swojego życia. Początkowo w jego sali jest jeszcze kilku innych mężczyzn, z którymi nawiązuje takie bardzo przyjazne stosunki, ale po pewnym czasie wszyscy odchodzą, zostaje tylko on i także czeka na kres swoich dni. To książka o odchodzeniu, ale bardzo pięknie napisana, taka nieckliwa, taka męska, w której autor może nie do końca rozlicza się ze swoją przeszłością, ale oczywiście spogląda w przeszłość, ale także wyczekuje dnia, kiedy nadejdzie kres jego dni. Bardzo mi się ta książka podobała i oczywiście polecam Wam lekturę tej krótkiej powieści. Następna na nowo rozbudziła we mnie miłość i sympatię do książek opowiadających o podbojach biegunów lub innych eksploracjach w takich zimowych, lodowych częściach świata. Sztormowe ptaki Einara Karasona to jest powieść, która opowiada o statku, który wyrusza na połów ryb z Islandii. Oczywiście załoga wyrusza z wielką nadzieją na obfity połów i na dobre zarobki, ale okazuje się, że trafia na załamanie pogody. I to załamanie pogody, o którym mowa jest w tej książce, jest z tego, co mi się wydaje, faktem. To rzeczywiście miało miejsce, kilka jednostek zatonęło, a łódź, którą płynęli bohaterowie tej książki, Naprawdę miała bardzo trudny rejs, rejs, w którym już tak naprawdę niektórzy zaczęli żegnać się z życiem. Bardzo fajna książka o przetrwaniu, o woli życia, o bohaterach, którymi ci ludzie stali się zupełnie z przypadku. Bardzo mi się podobała ta książka i także zachęcam Was do jej lektury. Jeżeli lubicie takie właśnie podbiegunowe, arktyczne, antarktyczne opowieści, to ta z całą pewnością Wam się spodoba. I dalej pozostajemy w zimowych klimatach, choć nie do końca. Jeffrey Archer napisał powieść pod tytułem Ścieżki chwały. Jest to książka o George'u Mallorym, który już w latach dwudziestych i trzydziestych próbował wspiąć się na Mount Everest. On był szefem i uczestnikiem trzech wypraw w tamte rejony, ale ta książka to nie jest tylko opowieść o wspinaczce. To przede wszystkim opowieść o człowieku, o mężczyźnie, najpierw chłopcu z marzeniami, który lubił wspinać się najpierw na drzewa, później na skały, później zdobywał różne góry w Europie, aby wreszcie stać się członkiem Towarzystwa Geograficznego i z pomocą tego towarzystwa wyjechać w Himalaje, by tam spróbować przynajmniej wytyczyć drogę na szczyt góry Mount Everest. Bardzo mi się podobało. Bardzo, naprawdę. Ja lubię opowieści o wspinaczkach, ale tutaj mamy, to jest powieść biograficzna. Podejrzewam, że autor dość dużo tutaj sobie dośpiewał różnych rzeczy, ale mimo wszystko czyta się to wyśmienicie. To jest książka o człowieku z dużym poczuciem humoru, dlatego też niejednokrotnie się uśmiechniecie. No i jeżeli doczytacie książkę do końca, a także doczytacie najnowsze wieści dotyczące ostatniej wspinaczki George'a Mallory'ego już w internecie, to ta historia ułoży Wam się w pewien taki spójny przekaz. Zachęcam. Nikt chyba nie pozostanie rozczarowany tą powieścią. Mam teraz przed sobą książkę, która naprawdę sporo przeleżała na moich półkach, ponieważ z tego co pamiętam, została kupiona na targach książki w Poznaniu bardzo dawno temu. Kupił ją sobie mój syn, który wówczas był w wieku do czytania takich książek.
I jest to Masło przygodowe Barbary Stenki. Opowiada o dziewczynce, która uwielbia zwierzęta, ale jej rodzice, tata, który jest muzykiem rockowym, oraz mama, która jest katechetką czy panią od kółka religijnego, nie do końca chcą się zgodzić na to, aby dziewczynka miała zwierzątka. Tym bardziej, że w domu jeszcze jest dwóch chłopców, są to bliźniaki, starsi bracia naszej bohaterki. Ona jednak za wszelką cenę dąży do tego, żeby mieć choć najmniejsze zwierzątko i robi wszystko, aby zasłużyć na zaufanie swoich rodziców, aby wykazać się odpowiedzialnością. Fajna książka o przygodach takiej trochę nietypowej dziewczynki, dziewczynki, która lubi nosić krótkie włosy, która ma swoje zainteresowania, która czasami bywa bardzo, bardzo entuzjastyczna, aż trudno ją powstrzymać, co też prowadzi do wielu różnych problemów. Jeżeli nie znacie jeszcze tej książki i chcecie sami przeczytać coś zabawnego, to jak najbardziej dorośli także się tutaj odnajdą. Jeżeli macie młodszych czytelników do polecenia tej powieści, to myślę, że spokojnie możecie to zrobić. Ona się nie zestarzała, ta książka na pewno. I na końcu mam książkę, która moim zdaniem nieco się zestarzała. Poza tym bardzo mocno kojarzyła mi się przez cały czas z Panią Bowarem. To powieść Michała Choromańskiego pod tytułem Zazdrość i medycyna. Ja mam w tym fajnym wydaniu ze znaku, ale widziałam, że na rynku wtórnym z drugiej ręki można kupić mnóstwo innych wydań tej powieści. Także gdybyście byli zainteresowani po mojej recenzji, to na pewno ją dostaniecie. Ta książka opowiada o małżeństwie bezdzietnym. Mamy panią, mamy pana i ten pan jest chorobliwie zazdrosny o swoją żonę. Jego zazdrość wzmaga się, kiedy podczas jego kilkutygodniowej nieobecności żona trafia do szpitala, gdzie przechodzi jakąś operację dość poważną i po jakimś czasie do tego mężczyzny docierają pamiętniki starszej pani, w których oczerniała tę jego żonę, przypisując jej niezliczone romanse z różnymi mężczyznami i wymieniając z nazwiska, z kim ta pani romansowała. No i mamy tutaj historię o wielkiej zazdrości, historię o kobiecie, która nie do końca jest wierna swojemu mężowi, ale też o mężu, który nie do końca jest w stanie zapewnić tej kobiecie bezpieczeństwo, miłość, ponieważ jest tak opętany tą zazdrością, że w swojej żonie przede wszystkim widzi obiekt pożądania, ale nie pożądania seksualnego, lecz pożądania takiego, jak król Midas pożądał złoto, by po prostu mieć ją tylko i wyłącznie dla siebie. Bardzo fajna jest to książka, aczkolwiek trochę moim zdaniem się zestarzała. Chwilami czułam takie znużenie, nie do końca mnie przekonywała, zwłaszcza te dywagacje prowadzone gdzieś tam w głowie przez różnych bohaterów. Ale jeżeli chcecie się przekonać, czy Wam się spodoba, no to wiecie, ta książka nie jest jakaś bardzo gruba. Spokojnie można ją przeczytać i zobaczyć, czy ta klasyka polskiej literatury, bo ta książka po premierze była bardzo, bardzo popularna, to był bestseller, więc sprawdźcie, czy do tej pory jest aktualna i czy do tej pory ludźmi targają podobne namiętności, jak wtedy, kiedy została napisana. I moi drodzy, to by było na tyle, ale nie uciekajcie jeszcze. Pamiętajcie, że na końcu będzie coś do pośmiania. Ja się tymczasem z Wami żegnam. Napiszcie mi, czy zainteresowałam Was którąś z tych książek i obejrzyjcie wszystkie moje językowe wpadki. Do zobaczenia już niebawem. Pa, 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 pa. Dzisiaj będę opowiadała o książkach, w których główną post- w których głównymi postaciami są mężczyzny. O wiele bardziej polecam książkę norweską pod tytułem nie wiem jakim, bo nie sprawdziłam. Dziewczyna, która kilka lat wcześniej opuściła, dzień dzie- opuściła dom dziecka. Kobiet, które projektują budynki użytelno- użyteczności społecznej. A sprawa polega na tym, zapomniałam?